Zadzwoniła do mnie taka fajna babeczka. Jest przekonana, że w jej domu straszy. Chcesz zyskać wieczną sławę?
Czemu masz kota?
A to nie twój?
Nie.
To piękny stary dom, ale o północy zaczyna żyć własnym życiem. Widzisz?
Musimy wezwać posiłki.
Dobra, to montujemy ekipę.
To dziecko z matką musi stamtąd spadać. Historia dworu to litania koszmarnych wydarzeń.
Gabi!
Jestem zawodowcem i wygryzę każdego zgona.
Przed czymś uciekają.
Trzeba odprawić rytuał wypędzenia.
Niespodzianka! Już 999 dusz mieszka pod tym dachem, ale z powodzeniem zmieszczę jeszcze jedną.
Nie! Nie!
Żeby duch straszył innego ducha, to to już nie fair. Wojna już trwa, czy tego chcesz, czy nie.
Jak nas pokonają, zostaniemy tu na zawsze.
Nie jesteście takie straszne, bez przesady. No, może ten zgniłek. Możesz się odwrócić, przez ciebie trochę tracę. Dzięki.
Nawiedzony dwór.
Uchylę rąbka tajemnicy, ale wiedza kosztuje. $3.
Ile? Raz mój biały dzień!
Kto to się odezwał?